Cześć, witam serdecznie w sklepie wędkarskim Bolw. Mega fajna cena na sygnalizatory. 4 plus 1 z centralką, baterie w komplecie, fantastyczne etui ochronne, na zameczek zapinane, bardzo poręczne i bardzo dobra cena. 299 zł. A co one mają w sobie? Centraleczka, możliwość wibracji, włączenia, wyłączenia, zwiększanie głośności tonów, oczywiście wyłączenie, włączenie oraz latareczkę. Można sobie podświetlić, jak się przyjdzie do zestawu nocą, podświetlić. Taka podstawowa latarka, ale bardzo funkcjonalne i bardzo przydatne narzędzie. Natomiast sygnalizatory mają wszystko, co jest możliwe tak naprawdę i co potrzebne. Ochrona przed zapylaniem, funkcja pamięci, dwie diody LED, włączenie z podświetlaniem LED 20 sekund, oczywiście tryb nocny, ostrzeżenie o niskim poziomie energii, kontrola tonu na 8 poziomach, sygnalizacja przód i tył oczywiście z różnym dźwiękiem, kontrola poziomu głośności na 8 poziomach, możliwość wyciszenia całkowitego, kontrola czułości też na 8 poziomach, transmisja tonu i alarmu 1 do 1, bardzo szybko funkcjonują, szybko działają. Oczywiście wejście na mały jack, no i baterie w komplecie. Działają na dystansie 150 metrów. Fantastyczny zestaw sygnalizatorów z centralką za jedyne 299 zł. Nowość z firmy Neko. Zapraszam serdecznie. Oczywiście polecajcie nas, obserwujcie. Zachęcam serdecznie. Fantastyczne produkty. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.